Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w Build Battle na y, serwerze Hypixel. Pyk. Solo mode. No! <laughs> Okej. Czemu akurat Build Battle? Bo to jest jedyna minigierka, która, którą w miarę jakoś ogarniam. Raczej jeżeli chodzi o gry typu Skywars i, i, nie, i ten Skywarsy, Eggwarsy, Bedwarsy, S G i wszystko takie, to to jestem straszną ciotą, że tak powiem. Także, jaką mam w ogóle rangę? Nie widać. Napiszmy coś. Hi. O, jestem wytrenowanym. No, to jest, no to jest gierka, w którą najwięcej gram, no bo to jest... Okej. Ten gość jest podejrzany. <laughs> E, katapulta, zawody w jedzeniu, farma, przyjęcie urodzinowe. Szczerze to nie wiem, co chcę budować. Dobra, nie zagłosuję i zobaczymy, na co wypadnie. Farma. Ojej, nie wiem, co mogę zbudować z farmy. Dobra. E, Reda potrzebujemy, pyk, pyk. E, greena potrzebujemy. O, Franek, red. E, dwa, pyk, pyk i brązo, dirta potrzebujemy. Dobra, i, i, i tego potrzebujemy. I white tego potrzebujemy. I Holender. Jak to się nazywa? Nie pamiętam. Dobra, potem tego będę szukał. Nie, nie to. To. Cyk, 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 cyk. Eee, cyk, cyk. Nie. Cyk, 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 cyk. Eee, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Nie wiem, czy nie za duże to będzie. Ale dobra. Będę budował farmera. Eee, to, czego szukałem, to po prostu było siano, żeby mu czapkę zrobić taką farmerską. Dobra, szybko, szybko. cztery minuty już. Już minuta uciekła. Nie cierpię Build Battle, jeżeli chodzi o ten tryb najprostszy. Może nagram kiedyś odcinek z tego. Co, ma się dziesięć minut na budowanie? Promote. Dobra, czy takie nogi? Dobra, nie ma wyjścia. Koszula. Nie wiem, jak zrobić farmera. Robię go na czerwono, tak jak mi się kojarzy z bajkami. W czerwonej koszuli w kratkę. Ale nie mam czasu na kratkę, <laughs> więc po prostu w czerwonej koszuli. Owszem, klikam bez jakiegoś większego pomysłu, byle w górę. Mhm. Dobra, teraz potrzebuję e, tego. High bale? Tak, tak to się nazywało. I tego, a nie dirtu. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Jakieś tło.
Nie, to się nie nadaje. Eee, Astro Graveyard. Nie mam żadnego takiego, co by pasowało. Dobra, powiedzmy mountain. Zmieniaj się. Dobra, niech będzie coś takiego. Tutaj mu już róbmy głowę. Dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Eee, nohal i czapa. Cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Okej. Cyk, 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 cyk. Mogłem sobie stracha na wróble zbudować. Jak to wygląda? Chyba dobrze. Dobra. Mm, on wygląda w ogóle jak strach na wróble. Ręce, ręce, ręce. Eee, nie tak. Albo dobra, niech będzie już tak. Jak już tak buduję, to już nie ma czasu na niszczenie. Coś w tym stylu. Ta ręka w tym stylu. Jakieś narzędzie mu zróbmy. Nie wiem. Jakie, jakiekolwiek. No niech będzie. Niech będzie. Dobra. E, to mi się przyda. I yellow. I to mi się przyda, bo będę budował coś w stylu zboża czy czegoś takiego. Cyk. Cyk. Oj, chyba burza u mnie się zbiera. Grzmi. Dobra. Jak to już budujemy do końca. Ile zdążę? Tyle zdążę. Tu zróbmy, że już są ścięte. Te zboża tak jakby. Okej. Te dopiero ścina. Czy to w ogóle wygląda jak zboże?
Od tej perspektywy jest nawet nieźle. Screenshot od razu na miniaturkę. O, jestem pierwszy. Jak to ludzie ocenią? O, legendarne. No dobra, tu mamy po prostu farmę, dajmy okejkę. Bo czemu nie? Taka po prostu farma. Tutaj też damy okejkę, bo to też taka farma. O, jeżeli ktoś oglądał PewDiePie'a, to wie, że to są pipi pupus. No nie, no to jest pup. No pięć minut jednak to nie jest problem, żeby zbudować szybko taki budynek, według mnie. To jest kolejna klasyczna. O, czy to jest wieśmak, wieśniak z jeden? Hmm, no tak, jestem na jeden czternaście, ale to jest pup, sorry. Dobra, okej, tam dałem okej, to tutaj też dam okej. Niech będzie, nie czepiajcie się mnie. No ale to też jest okej. To jest, to, to, to naprawdę nie jest dużo wysiłku, żeby zrobić podłogę z dirtu i pozasadzać kilka roślinek. No, nie oszuk-, no nie, no to, to, to jest akurat już pół. No chyba, że to jest jakaś budowla, która zatonęła, nie mam pojęcia. Dobra, co to jest? To jest pewnie ta stodoła, co ktoś pisał na czacie, że próbował zrobić. To jest okej. Hmm. O, to jest good, to mi się podoba. Fajny kształt na farmę, nie jest taka jak poprzednie, jest lepsza zdecydowanie od tamtych. Hmm. Mam szansę może nawet wygrać. Ile tu jest w ogóle gra? Oj, nie chcę capslocka. No to jest mech. Grzmi, bardzo niepokojąco grzmi u mnie i bardzo mi się to nie podoba. To jest ok, to jest kolejna zwykła farma, jakiś, ale fajny skin. Już widziałem, ty jesteś fioletowy cały, widziałem takie tęczowe, ale fioletowego jeszcze nie. Widzę, że ktoś robił coś podobnego do mnie. Dajmy... No nie, to jest ok. Fajny pomysł, ale wykonanie, no, no to nie jest naprawdę pięć minut, żeby zbudować coś takiego. Mało farmowe. Bardziej takie nowoczesne. Mało farmowe. Jej! Zwycięstwo. Bardzo, bardzo mi się to podoba. E, G G. No i, i myślę, że, że co, że tyle wystarczy na dzisiaj. Jeden, jeden tak, jedna taka gierka jest chyba wystarczająco. Wystarczająco na jeden raz. Także dzięki za oglądanie. I, i, i zawiesił mi się Minecraft. O. Widzimy się następnym razem. Pa, pa!